Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Prosić będziecie w imię moje. Imię Jezus oznacza Jahwe zbawia. Wypowiadanie Go stanowi przywoływanie Boga tak działającego. Sformułowanie ento onomati mu, czyli w imię moje, poprzez obecny tu przyimek en opisuje wejście w rzeczywistość, jaką opisuje imię Jezusa. Ulokowanie prośby w środku zbawczego działania Boga oznacza, że zawiera ona pragnienie przylgnięcia do Niego we wszystkim, co On czyni. Stanowi to efekt spotkania, fascynacji, relacji z Jezusem. Prośba w Jego imię wyrasta z bycia razem z Nim. Zatem nie oddziela się od Jego osoby ani od Jego myślenia. Innymi słowy, gdy będziemy funkcjonować z Jezusem, wówczas będzie nam zależało na tym, na czym Jemu zależy. I wszystko w naszych prośbach będzie jako priorytetowe uznawało Jego zamiary.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.